Witam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Moi drodzy, myślę, że u Was wszystko w porządku. Także mm, bardzo serdecznie zachęcam do oglądania filmiku. Przyniosłam Wam, kochani, trochę wiosny sztucznej dzisiaj, ale także, jak widzicie, kochani, po tytule, czy dojdzie do spotkania i kiedy, może Tarot i Lenormand pokażą jakieś szczegóły jeszcze dodatkowe. Także myślcie w tej chwili o osobie bądź o osobach, z którymi chcecie się spotkać i pomału tutaj właśnie będziemy interpretować trzy zestawy. Pierwszy zestaw Budda, drugi serduszko, no i trzeci małpy. Także, moi drodzy, ja biorę dwa zestawy na bok. Myślę, że wszyscy już wiedzą, który zestaw jest dla nich intuicyjnie. No i zobaczymy, czy dojdzie do spotkania dla osób, które wybrały Złotego Buddę. Czy dojdzie do spotkania, ewentualnie kiedy, czy dojdzie do spotkania, kochani. Tarot mówi, że jak najbardziej tak. Jest to Wam przeznaczone. Wy o niczym innym może nawet nie myślicie w tej chwili. Moi drodzy, do dwudziestu jeden dni to spotkanie będzie miało miejsce. Jest z tym związana pewna tajemnica, która tutaj się wyjaśni. Moi drodzy, także będziecie bardzo chwaleni. Dużo komplementów koło Was, dużo dobrych ludzi, pozytywne emocje i wibracje. Może też będziecie świętować jakieś zwycięstwo. Może to być kupno mieszkania, kupno domu, czy budowa, kupno samochodu, nowa praca, także nowe miejsce zamieszkania, tak jak mówię. Także, moi drodzy, tu w Waszym życiu zaczyna się wiele spraw wyjaśniać i, moi drodzy, podróż jak najbardziej będzie do dwudziestu jeden dni i będzie to także wieczorową porą, tak myślę. Także, moi drodzy, myślę, że możemy powiedzieć do dwudziestu jeden dni dla większości osób, ale w przeciągu sześciu miesięcy, do sześciu miesięcy taką drugą opcję mogę Wam podać, moi drodzy, żeby to było takie mm, pełne. Także co mi tutaj Tarot podpowiada? dwadzieścia jeden dni, bądź też jeśli ta opcja nie wypali, to do sześciu miesięcy, czyli tak do czerwca. Także, moi drodzy, tak bym to widziała. No i kochani, teraz serduszko. Czy dojdzie do spotkania?
No moi drodzy, Wy dużo pracujecie nad tym, aby tutaj spotkać się, ale też jesteście zajęci swoimi sprawami. Może to jest praca dla niektórych, może nauka. Będzie to bardzo emocjonalne spotkanie. To będzie spotkanie z rodziną. Tu jest pokazane życie rodzinne, życie uczuciowe. Bardzo na to czekacie. Może w tej chwili jeszcze jest to niemożliwe, ale moi drodzy, tutaj się pokazuje jesień. Spotkanie najprawdopodobniej odbędzie się na jesieni. Także tutaj jest oczywiście oczekiwanie, ale no niestety tak tutaj nam tarot pokazał. To jest czas Skorpiona, czyli listopad, moi drodzy. Także pokazał się nam tutaj listopad, jesień, ale do spotkania dojdzie, moi drodzy. No i trzeci zestaw. Czy dojdzie do spotkania i kiedy? No tutaj to jest takie, czekacie na jakieś spotkanie, żeby, moi drodzy, przygotowujecie się bardzo, bardzo starannie i będzie to spotkanie. Najprawdopodobniej to będzie miesiąc kwiecień. Z tym związana jest tak jak gdyby nowa droga, nowy pomysł na biznes, bądź też tutaj to jest podróż, jakaś delegacja służbowa, biznesowa, nowa praca, czeka Was tutaj nowa umowa, kontrakt. No i moi drodzy, tutaj kwiecień się pokazał miesiąc. Także cały czas myślicie, jak tutaj wyjechać i chcecie wziąć sprawy w swoje ręce, bo czeka na Was nowa umowa, nowa praca, delegacja, bądź też objęcie jakiegoś wysokiego stanowiska, podpisanie umowy. Także tutaj wiele się oczywiście, moi drodzy, wyjaśni. Także dla zestawu numer trzy to ja bym tak to widziała. No i kochani, yy, dziękuję bardzo serdecznie za wysłuchanie. Myślę, że krótki filmik dzisiaj, ale pomocny. Yy, trochę takie luźne dni też muszą być, moi drodzy. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dbajcie o siebie. Yy, ja myślę już o wiośnie, tak jak widać, tęsknię za tym bardzo, za słońcem, za ciepłem. Zimy nie lubię, zmieniło się to u mnie, kiedyś lubiłam zimę, ale nie przepadam za zimnem. Dokucza mi taka pogoda w kratkę, żeby chociaż był jakiś porządny śnieg, ale tutaj u mnie, moi drodzy, w Irlandii nie ma śniegu.
Jest chlapa, jest deszcz, woda i nic więcej za oknem. Także szaro, buro i ponuro, ale ja jestem optymistką, trzymam się jakoś i Wam przesyłam taką energię naprawdę dobrą zawsze. Staram się, aby te moje filmiki zawsze powodowały uśmiech na Waszej twarzy. Także, moi drodzy, bardzo serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Zachęcam do oglądania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam gorąco. Pa!